Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer, witam was w kolejnym odcinku z frakcji do frakcji, jeżeli chodzi o For Honora, moi drodzy, a ostatnio skończyliśmy całą frakcję wikingów, no i teraz czas przejść, moi mili, na samurajów. Tak, pierwszy oczywiście jest Kensei. Eee, klasa samurajów, klasa postacia, po-, postaci, jeżeli chodzi o frakcję, którą no tak średnio lubię, nie gram nimi prawie że totalnie, się prawie że totalnie. No widzicie, jeżeli chodzi o reputację na przykład, kurczę, porównując sobie, no, samurai, a <laughs> na przykład y, rycerzy i wikingów, to nie ma podejścia totalnie, bo nie mam za dużo reputacji, najwyżej Hitokiri. E, no ale cóż, no Kensei, e, trzeba to trzeba, moi drodzy, także lecimy na potyczkę immediately, zobaczymy, jak to będzie. Fanem Kenseia dużym i ogólnie nie jest, nie lubię samurajów, jedynie mówię, Hiko, Hitokiri chcę zagrać raz na jakiś czas, naprawdę spoko. E, Nobushi nawet reputacji nie mam pierwszej wbitej, a wiem, że Nobushi jest akurat mega mocna. No co tu jeszcze jedynie mam, kurczę, no widzę, że na Shugokim troszkę mam po wbitej reputacji, Hito, tym mi się Sohajem mega dziwnie gra ogólnie i niezbyt enjoyuję grania nim. No Shinobi jakimś nigdy nie tkałem, nie, nie, jakoś nie tykałem go nigdy. Shinobi to tam, kurczę, no tam raz na jakiś czas, może jak questy pod skrytobójcę są, sobie zagram, nie mówię. No Kiyoshin akurat jest całkiem potężny i fajny. No a Remusza to tam pół na pół. No ale dobra, moi drodzy, wiadomo, jeden pojedynek, jeden dominion, czyli dominacja oczywiście. Pikujemy sobie tego, kurczę, pana. Yy, myślę, że pikniemy sobie może go w wariacji tej takiej, kurczę, właśnie biało-złoto-zielonej, moi drodzy. Gram na Lawbringera, czyli przypuszczam, przewiduję przyszłość, moi mili, że dostaniemy totalnie mocno w anus. Dlaczego? Dlatego, że jak ja się spotykam z ludźmi, którzy grają yy, Lawbringerem, są mega mocni, naprawdę. A ja Kenseiem nie jestem mocny, więc tutaj teraz seria, moi drodzy, którą będziemy prowadzić, będzie totalnie straszna, jeżeli chodzi o oglądanie, jak ktoś lubi grać samurajami. Także wybaczcie, jeżeli chodzi o jak, jak tutaj tak się... Oj, jak tak się stanie, że oczy będą was bolały. Okej. Okej, tutaj może takie fajne... Okej. Okej. O. Okej, czyli bardziej muszę fejkować. O. Okej, teraz on zablokował. No to był zły atak z jego strony trochę. Okej, ja też mam to właśnie. O, okej. I teraz tak. O, okej. Ładnie, dobra. To... Okej, udało nam się. Jedną mamy. Tutaj jest walka taka dość równa. Nie ma co mówić, kurczę. No okej, okej, nie było źle. Te fejkowe takie uderzanie z góry i potem nagle z lewej bądź prawej strony Kensei jest akurat mega denerwujące. Bo ja nim nie lubię grać, ale nie lubię też na niego grać. Chodź tutaj może, kolego, do mnie czy coś. Tutaj wokół gejzerów, o, żebyśmy się nie bili.
Okej. Oj, to nie tak miało wyglądać, ale dobra. Okej, to też tak. O! O! Źle, w złym momencie kliknąłem. Raczej go mamy. Jo. No okej, powiem wam, że jest lepiej niż... Kurczę, no. Grałem na o wiele lepszych Lawbringerów. Przyznam szczerze, że ten kolega jakoś aż tak niesamowicie sobie nie radzi. No ale próbuję, nie? Próbuję, próbuję. Mamy trzecią rundę, zobaczymy. Okej, mało tego basza używam, tylko ja właśnie tak jakoś jestem takim honorowym graczem, że ja rzadko lubię, moi drodzy, z baszu korzystać. Także... Także kurczę, jest to problem. Okej. Okej, może dajmy mu się rozkręcić. O. Okej. Okay. Teraz zablokował. O. Okej. Okej. A, dobrze, dobrze, ładnie, ładnie. Dra- Troszkę mu fo fory dałem, nie powiem akurat, bo tam, kurczę, ataków pozwalałem mu troszkę wyprowadzać, żeby nie było, wiecie, jakoś takiego, kurczę, <clears throat> pojedynku, że wszystko tutaj zwyciężam. Wiem, że to brzmi, jakbym się w sumie tutaj yy, explainował, dlaczego przegrałem rundę, moi drodzy, ale actually tak for real, oczywiście dałem mu, kurczę, to wygrać. Tak, w sensie, bym to... O, dobra, no, wiesz, o co chodzi, kolego. Okej. On się na to nabiera strasznie, trzeba to abuzować chyba, jak chcemy wygrać oczywiście. O kurde, jakiś spam. Okej. No trochę zbyt dodżuję, ja wiem o tym. Ale teraz sobie... Oj, ma mnie chyba. O, light, light, kurde. Proszę bardzo. No dobra, dobra, zostawiłem mu nic H P. No dobra, chyba wracamy do norm, moi drodzy, czyli po prostu tak rzeczywiście bejtowanie go na ten y, top heavy, unblockable, ale po prostu jakby wiecie, yy, fejkowanie tego i po prostu uderzanie z lewej strony, bo na to działało na to na, to na niego. Nie chciałem abuzować, ale żeby wygrać grę, moi drodzy. A, tutaj chcemy się bić. Dobra, kolego, niech ci będzie. Okej. Okej, trochę dodge'ów robimy, bo jednak gramy... Okej, to odczytałem go akurat, powiem wam, że już... Okej.
O dobra, ładnie. Ładnie, ładnie, egzekucja. No widzicie, no mówię, no trochę tych dwóch rund mu oddaliśmy, nie ma co mówić, bo jednak mogliśmy od początku grać tak jak tutaj. Jeżeli chodzi właśnie o te takie dodge, jak to Kensei z tego jest znany oczywiście, z fejkowania ataków z góry i uderzania od boków, ale dobra walka overall, wyszło bardzo fajnie, chociaż przedłużyliśmy pojedynek, moi drodzy, także nie ma co narzekać, myślę. Całkiem solidnie to wyszło. No dobra, ładnie, ładnie. Teraz co? Ładnie kolega się zaprezentował swoim skillem, no mogło być lepiej, może troszkę ja też mogło być lepiej. Oczywiście zbagowało mi się, o mogę, do, dziękuję. Gramy teraz Dominiona, moi mili. Zobaczymy, jak to będzie. A ogólnie rzecz biorąc, jeżeli... O, okej, nie, o tym nie zdążyłem powiedzieć wam. Kensei to nie jest postać jakoś niesamowicie dokończona w perki u mnie, ponieważ nie pamiętam, jakie to było, że w ogóle wbiłem nim ten jedenasty prestiż, reputację. Chyba dlatego, że powiedziałem sobie kiedyś, że chcę po prostu mieć wszystkich... Yy, wszystkich chyba, kurczę, tych właśnie weteranów wyekspionych na bynajmniej dziesiątą reputację i tak właśnie jest w sumie zrobione, ponieważ piratka nie jest weteranką. W Outlanderach są sami hybrydzi. O nie, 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 ta postać. Oczywiście gram Kenseiem, teraz ten czerwony mój build, który od zawsze chciałem mieć, pamiętam, i sobie właśnie go zrobiłem pod czerwono-złoty. Jeżeli chodzi o, o właśnie maskę rządy pożogi, która bardzo ładnie wygląda na tym stroju. No i dobra. Co mam, co my tutaj mamy w ogóle? Mamy, mają bota, który raczej zostanie zastąpiony, także na spokojnie, moi drodzy. No ale pojedynek bardzo ładny był, honorowy tutaj, naprawdę, kurczę, z tym Lawbringerem, także jestem zadowolony z tego tutaj. Mamy szamankę. Mamy, kurde, Conquerora. No i mamy chyba Shugokiego, który, nie wiem, a jednak Kaioshin, Kaioshin. Oni mają Lawbringera, Kenseia i mają Wardena. Okej, okej. Ktoś jeszcze do nich dołączy. Okej, takie cuda, takie cuda. Reputacje takie w miarę. Bez tragedii. Lawbringer ma tylko osiemnasty level, ale coś czuję, że może być smurfikiem. Często się zdarza, że tutaj ludzie mają jakieś nowe profile, bo gra, gierka jest jednak tania, kosztuje osiemnaście złotych na przecenach, także ludzie sobie mogą kupować jakieś, wiecie, nowe konta i po prostu niszczyć tych, kurczę, biednych ludzi, co nie wiedzą, co się dzieje, bo próg wejścia w For Honorze jest dosyć wysoki, co jak co naprawdę. Nauczyć się tych speli wszystkich, moi drodzy, danej postaci, blokować to. Niektórzy jeszcze się pocą właśnie, żeby parować light ataki, co ja nie jestem te, jakby takim... Nie preferuję tego, bo to jest dla mnie aż zbyt trochę tryhardujące, ale no ja w żadnej grze nie tryharduję tak, żeby kurczę jakoś być najlepszy może na świecie, jakiś niesamowity. Yy, ale wiecie jak to jest, kurczę, ja tam jestem chill guyem takim po prostu, najzwyczajniej. Ja jestem chill guyem, który sobie chilluje bombę. Od niektórych jestem lepszy, od niektórych jestem gorszy, trzeba to zaakceptować, moi drodzy, przyjąć to na klatę. I co? Lecimy, moi mili, z Dominionem. Ma, o, ta mapka, ona jest dość mała. Jest spoko, bo całkiem szybko się mecze w miarę czasami kończą. Coś czuję, że ten może być yy, jednostronny, pod naszą może tutaj dominację. Yy, chociaż zobaczymy, to są tylko moje tutaj, wiecie, spekulacje póki co. Czy takie będą, kurczę, one prawidłowe? Przekonajmy się, moi mili, dobra. Mają botanuksję, póki co.
Zobaczymy. No dobra, dobra. Teamek mamy taki całkiem niezły. Ten Konk, kurczę, zawsze jak jest Conqueror, kurczę, to jest strach w oczach. Bynajmniej jak ja gram, kurczę, przeciw Conquerorowi. Naprawdę na Konka się ciężko gra. Dobra, oni tutaj, okej, oni, okej, biegnie tutaj ten Lawbringer. Postaw ją, kolego. Okej, ja po prostu może wejdę na punkt, wiecie? Okej, ładnie. O. Okej, sorry za light atakiem, kolego, ale wow, dał mi wow, moi drodzy. Dobra walka ci dam, kolego. Oni, a, to ja mu pomogę chyba, co? Okej. Nice. Uh, dziękuję. Dobrze. Okej, ja przejmuję ten Warden, jo? Uuu, Warmomi. Okej, nie zablokuję tego na czas. On ma Hyper Armor też, no właśnie. Oj. Potrzebuję pomocy. Okej. No, ja się broniłem tyle, ile mogłem, moi drodzy. Moi teammates niezbyt przyszli na czas. Ale myślę, że Kajoshin jest... Okej, no teraz dopiero... To jest tak typowy For Honor, moi drodzy, że dopiero moi sojusznicy przychodzą, jak ja już zdechnę sobie na ten site i nafarmili tylko Wardenowi. O, ale go z light spamowała, o ja pierdzielę, moi drodzy, holy moly. Dobra, ja się rezuję. I idziemy dalej. Myślę, że całkiem nam tutaj ładnie poszło, jeżeli chodzi o Kenseia. Solowaliśmy w sumie sobie Wardena całkiem i pomogliśmy zabić tego Lawbringera, także myślę, że całkiem nieźle. Okej, nasi tam w miarę gotują chyba. Kurczę, no tam jest tylko ten Conqueror chyba, póki co. Okej, zabili go, no cóż. Ja bym chciał tutaj spuszować tego. Okej, to nie było dobre. Okej, też Hyper Armor, co? Okej, anulowałem ten atak. Okej. O, tu jest ich bardzo dużo. Pieprzyłem się pomiędzy wódka a zakąskę, moi drodzy. Okej. I zostało... Braknęło milimetra do revenge'a. Milimetra, kurczę. Unlucky trochę. No dobra, ale jest równa walka póki co. Szamanka oczywiście dostała revenge'a, ja nie mogę. Ona jak będzie się biła w minionach, i ona jest skrytobójczynią, kurczę. Ona jeden, nie ma gardy stałej, ona dyntka instant, no tak. No, trzech jest nam idzie. Póki co oni oczywiście wygrywają, bo spuszowali sobie B, także nie ma co się dziwić. Nasi tam wzmacniają strefę dwóch. E, czy to jest dobry pomysł? A, jest tam typiarka jeszcze, okej. Teraz nie wzmacniają już strefy. Dobra, ja sobie odpuszuję T B. Przecież tutaj jest, kurczę, ten śmieć. O nie, to jest pocuk, moi drodzy. Parujący light ataki. Okej, okej.
Okej, to było głupie strasznie z mojej strony. Okej, po prostu go... O, dobra, po prostu spuszuję miniony, wiecie? Ona mu nafiduje revenge'a, to będzie słaby pomysł. Dobra, po prostu go wal, proszę cię, szamanko, wierzę w twoje umiejętności. On mu sparowała light attack, on ma prawie revenge'a wbitego. O, dobrze, ja pierdzielę, to nie mogło wyjść lepiej. Ja cię pieprzę. To było dobre akurat, dobra, biegnę do siebie, kolega. Mam low H P. Okej. Tylko to tak średnio nam wyjdzie raczej. Dobra, wiecie co? Musimy zrobić tak. Okej, tylko moi... Oj. A teraz musieliśmy się rozdzielić, bo niestety użyła abilitki swojej. No Warmami ogólnie według mnie jedna z najlepszych postaci na Dominiona przez, te, przez, jej, przez jej abilitki, naprawdę. Jednak to antygankowe jej ability właśnie, do, właśnie tą, ta trucizna jest mega O P, naprawdę sam mega uwielbiam, według mnie najlepszy weteran jaki jest w grze ogólnie. Moim skromnym zdaniem, moi drodzy. Ja sobie odnowię H P troszkę, pójdę oczywiście na B, bo tutaj ładnie oni puszują te B, ciągle się zajmują tym. Okej, Kensei. Okej, nie, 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 kolego. Okej, typical Kensei Gaming. U, ja pieprzę, aż się głos zbagował, ty. Okej, spoko. Okej, tak wiedziałem, że to zrobi, raczej spodziewałem się tego. Okej, czasami trzeba po prostu lightem, moi drodzy, wiadomo jak jest. Pup, pup, odpush lekki, no Kensei nie ma niesamowicie dobrego odpushu. Bardziej, że macham tą, tym jego super mieczykiem, nie wiem jak się nazywa, bo to nie jest katana raczej. Chyba, tak mi się wydaje. Ale chyba jakoś inaczej nazywa się ostrze Kenseia. Ja nie jestem aż takim znawcą niestety, więc sorry. Okej, nie jest źle. Uważam, że mi idzie całkiem stabilnie. Ja sobie odnowię H P z chęcią tutaj, bo jestem, kurczę, troszkę tutaj w pro problemy Najmana lekkie są. Ewidentno, bo mogę wam ostrzykiem. Widzicie, lajka zostawcie. Zostawcie lajka, bo skończycie jak tutaj, o, ten żołnierz, się ten rycerzyk. Okej, nam idzie oczywiście odposzowuje, ale to Lombringer razem z tym. Dobra, ja się nie dam, okej. Okej, kolego. O, light ataki, kurde, parujemy. Okej. Masz staminę, o, o, nine. No, atakuj, nie? Moi drodzy, to właśnie to o tym mówię. Tacy, tak, takich ludzi nie lubię grać, moi drodzy. Dlaczego? Light par ataków co chwilę. Amen. Ja aż taki nie jestem w tej grze właśnie, kurczę, że uczyć się light parowania ataków tych i ogólnie. No ja to nie, ja mówię, ja jestem chill guyem, nie takim tryhardującym jak ten Wardenik, który ostro tutaj paruje light ataki, kurczę. No to sorry, ja tam heavy ataki jak najbardziej sobie sparuję raz na jakiś czas, ale nie light ataki, kurde. Trzeba być sweatem według mnie, no totalnym. Siema.
Okej, fajnie, dasz mi wejść tutaj? Dzięki. Okej, okej. Mam tutaj drugą abilitkę, którą zaraz użyjemy sobie. Oho, albo nie. Okej. Okej, potrzebuję pomocy. No, nie, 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 proszę państwa, to jest skill diff totalny, ale kurczę, no, aż tak to nie mówię, no. Prze przesada, przesada, no, ale unlucky, no, co zrobimy, moi drodzy, co zrobimy, no. Co ja mogę? Okej, ten próbuje tutaj zledżować tego Kenseia. Ale chyba się nie uda, na pewno nie na tego Wardena. O, jednak się udało Wardena zledżować, ja pieprzę. Kolego, no za plecami Warmomi, raczej mnie nie zresujesz. Śmiem wątpić. Kurczę, miał dwie abilitki, szkoda, że ich nie użył. No, jednak my dostaliśmy wanus, moi drodzy, jednak dominacja nie z naszej strony, moja spekulacja była niezbyt prawidłowa. No, ale niestety trafiliśmy na osoby takie jak Warden ten. Yikes. Także dajcie znać, co wy sądzicie o takich ludziach, bo ja jestem bardzo ciekawy. No ja pluję totalnie ogólnie, nie będę ukrywał. No, miałem przedostatnie miejsce, naprawdę czułem się, kurczę, jak Bóg w tej grze, jeżeli chodzi o tego Kenseia. No ale cóż, moi drodzy, czasami się przegrywa, czasami się wygrywa. Yy, no i co? Tak się prezentował, moi drodzy, Kensei. Myślę, że całkiem yy, spoko go tutaj zaprezentowaliśmy, yy, według mnie. Yy, szkoda Dominiona może przegranego, ale I don't care. Jak na takiego typa to przegraliśmy, to nie czuję jakiegoś, kurczę, tutaj mega, wiecie, yy, shame'u. Yy, no i co? Tyle, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych odcinkach, oczywiście z For Honorka. Dzięki za obecność. Kolejny będzie Orochi. <laughs> Będzie zabawnie, moi drodzy. No i co? Trzymajcie się do następnego i pa pa.